Ogłaszam alarm, ogłaszam alarm, widzowie, nie wiecie, co się stało, poczekajcie, dzwonkiem muszę zadzwonić, o, dzwonek działa, normalnie jak na lekcję, może o taki mi nie chodziło, ale dobra, już niech się skończy, już niech nie dzwoni. Słuchajcie, mamy poważny alarm, zobaczcie, co się szykuje tutaj. Ja razem ze Smileslow, nie wiem, on gdzieś zniknął, a, robi coś tam na dole, je, je śniadanie czy obiad, nie wiem, ale zobaczcie, mamy całe wojsko, normalnie czołgi, nie czołgi, inne pojazdy takie, to jest wszystko przeciwko złym potworom, one naszły naszą wioskę i jest ich coraz więcej. Musimy się ich pozbyć. Zobaczcie, nawet villagerowie powychodzili z domów i się tak rozglądają. Poczekajcie, zaraz wam pokażę jakiegoś potwora, ale zanim to możecie zostawić łapencję do góry, superancko by było. O, SmileSlow z tyłu skacze, superancko by było, jakbyście tą łapeczkę zostawili. Dobijmy tu z pięć tysięcy łapek i na pewno każdy będzie szczęśliwy, a ja wam postaram się pokazać jakiegoś potwora. Tylko gdzie oni są? Tutaj? Nie, tu jest koń, dobra, tutaj nikogo nie ma. Gdzieś przed chwilą widziałem tutaj i było ich coraz więcej. Ja się skryłem do domku. Poczekajcie, one jakby zniknęły. Yy, SmileSlow, widzisz gdzieś te potwory? Ja ich już nie widzę. Poczekajcie, one mają jakieś takie najścia o jakichś godzinach, bo już chyba trzy godziny temu też było jedno najście. Teraz przed chwilą znowu było. Oni normalnie rozwalają villagerów i wszystkich, a Smileslowa dalej nie ma. SmileSlow, gdzie jesteś? Gdzie on poszedł? W którą stronę? Oby go potwory nie zabrały. Poczekajcie, są czołgi naprawdę wielkie, przygotowane ze sprzętem. Ja też się przygotowałem w domku, ale Smileslowa dalej nie widzę. Ej, SmileSlow, gdzie jesteś? No nie ma go nigdzie. Gdzie on się podział? Ej, tutaj coś jest. Jest jakiś potwór, właśnie o, o tych potworach wam mówiłem. Zobaczcie, co one robią. Jakiś ogień. Szybko do domku, do domku, do domku. Gdzie jesteś, SmileSlow? Wracaj. A, on był w domku. Dobra, dawaj do domku, wracaj, wracaj, wracaj. Musimy się przygotować. Widzowie, widzieliście? Oni tam sobie stoją. Tych potworów jest naprawdę dużo i są różne. Są wilkołaki i inne też widziałem. Dobra, my się przygotujemy, a wy w tym czasie, widzowie, zostawicie subskrybera. Co wy na to? Dobijamy dwieście tysięcy, a na dwieście tysięcy szykuje się fajna niespodzianka. Zróbmy tak, że ja otworzę tą skrzynkę, a wy otworzycie subika. Dobra, to zaczynamy na trzy, dwa, jeden i otwieramy! Zobaczcie, jak my jesteśmy przygotowani. Normalnie mamy zbrójki, mamy bronie, także ja sobie biorę. SmileSlow też sobie weź. Mamy granatniki, mamy bloki żelaza. Bloki żelaza są do tego, żeby ten cały domek mój dookoła tutaj. Dobra, ja wezmę więcej broni niż SmileSlow. Rakietnic mi dużo nie zabieraj. Ja rakietnice wszystkie biorę, dobra. Teraz się ubieramy, ubieramy się, będziemy wyglądali jak wojskowi. Spójrzcie na mnie. Poczekajcie, wezmę jeszcze rakietnicę. O, i będzie super. Teraz e, zobaczcie. E, chwila, chwila, chwila i teraz jest! Jestem normalnie wojskowym, tak wyglądam. A SmileSlow jak wygląda? No, podobnie. Powiem wam, że podobnie, elegancko. Dobra, nie ruszaj się tak. I co? Wychodzimy na wojnę z tymi, e, z tymi potworami. W ogóle to musimy, wiecie co musimy? Zrobić jakiś mur, że ten dom będzie normalnie jak fosa. Także zróbmy tutaj, masz SmileSlow, Wyrzucam ci bloki żelaza, trzymaj, robimy taką fosę. Nie, fosa to jest co innego, przed domkiem to się robi. Dobra, my zrobimy jeszcze co innego. W ogóle, ej, w tej zbrójce wysoko podskakuję. Gdzie te potwory poszły? Zobaczcie, co one robią u nas na wiosce. Palą wioskę normalnie. Jakoś na niebiesko. Dobra, na, na razie zaczynamy robić tutaj taki mur, żeby one się nie wdostały do mnie na chatę. Hop, siup, coś takiego. Dawaj, SmileSlow, nie baw się, tylko rób mur. Wow, jeszcze wszedłem przez przypadek do czołgu. Zobaczcie, nawet taki mały czołg mam i nie mówiłem wam jeszcze, ale mogę do niego wejść i będę mógł strzelać z niego. Także e, oglądajcie do samego końca, będzie się na tym odcinku dużo działo. Wejście też musimy zrobić, ten mur będzie gdzieś taki wielki. Też musimy dać jakieś kraty, żeby cokolwiek widzieć. Także ja mam tutaj kraty, zaraz wszystko postawię na spokojnie. Jeszcze te zwierzęta na razie nie podchodzą blisko mojego domu, ale naprawdę ich jest coraz więcej, także musimy się przygotować, dajemy kraty. Tak jest, kraty nam się tu przydadzą. Ciekawe, jak one wysoko skaczą, te zwierzęta, czy jako, jak to by nazwać, potwory jakieś. Dobra, coś takiego myślę, że wystarczy, okej. Ej, tym czołgiem trzeba odjechać, poczekajcie, wsiądę wam w ogóle pokażę, jak ten czołg jeździ, chociaż tym jeszcze nie jeździłem. Gdzie tu jest kierownica? O, tu jest kierownica. No i jedziemy, odpalaj się, czołgu, odpalaj się. Y, nie odpala się, poczekajcie, źle wsiadłem chyba. Y, dobra, to trzeba tutaj wsiąść. Yy, też się nie odpala? Halo, ej, SmileSlow, umiesz tym jeździć? Bo mi się coś odpalić nie chce. Poczekajcie, SmileSlow wsiadł na armatę. Nie, nie, tam jest e, osobna kierownica, yy, tylko nie wiem z której strony. Chyba z tej. Poczekajcie, ja też wsiadam. Próbuję wsiąść przynajmniej. O, wsiadłem i, i... I nie, nie chcę odpalić, ej, paliwa nie ma. Dobra, ja mam na chacie paliwo, wezmę paliwo i się przejedziemy czołgiem. O, SmileSlow odpalił, on miał paliwo. Gdzie jedziesz? Stój, stój, poczekaj na mnie, ja też z tobą jadę, ja chcę jechać, ej, wróć się. Gdzie, gdzie, gdzie on pojechał? Ej, jakby mi zniknął tym czołgiem. Halo, SmileSlow, o, tam jedzie, tam jedzie, tam go widzę, tam go widzę. Dobra, czekaj, czekaj, ja już wsiadam, wsiadam do ciebie, a najlepiej, o, dobra, mogę teraz sterować i strzelać. Dawaj na te potwory jedziemy, zobaczymy, musimy je rozwalić. Gdzie one poszły? Jedź za śladem tym, tym niebieskim, chociaż nie wiem, czy domek mam tak zostawiać, bo zostawiłem go otwarty, ale na razie jedziemy, nie mogę się oddalić, chyba że zrobię coś takiego, oddaliłem się, no trochę się oddaliłem. Dobra, jedziemy, jedziemy, SmileSlow, nie w tą stronę, zawracaj, zawracaj tym czołgiem, do tyłu! On jeździć nie umie, ja bym musiał, ale ja mam paliwo w domu, no a wiecie co, wysiadam, wysiadam. Dobra, SmileSlow, zostaw ten czołg, ja muszę stąd jakoś wysiąść, okej, wróciłem i idziemy do domku, idziemy zabezpieczyć jeszcze bardziej domek, bo tu będzie jeszcze więcej potworów, także musimy naprawdę najwięcej bloków dać. Ten mur jest naprawdę wielki, zobaczcie, jak on szybko powstał. Dobra, elegancko. Jeszcze z tej strony zrobimy, także hop siup, dajemy tutaj, tutaj, tutaj. Teraz do końca. Ja dokończam mur, ty SmileSlow zajmij się murem z tamtej strony, a ja robię tutaj. Budujemy jak najszybciej. Hop siup, bierzemy jeszcze więcej bloków tutaj, o dobra, na ten slocik i lecimy, lecimy, lecimy. Też musimy, ej, coś się pojawiło. Amalgy, co to jest? Ej, Nie, nie podchodź do mnie, mnie tutaj wcale nie ma. Poczekajcie, wrócę się do domku. Co tam się pojawiło? Wy to widzieliście, widzowie? Zobaczcie, poczekajcie, jeszcze raz podejdę. Jaki wielki potwór! Nawet oczy mu się zmieniają. O nie, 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 zapada się, je kogoś, jakiegoś villagera! Dlaczego moich sąsiadów? Dobra, budujemy ten mur, jednak będzie chyba za mały na takie potwory. Nie spodziewałem się, że będzie coś takiego. Dobra, budujemy, budujemy, budujemy jak najwięcej, jak najwięcej, oby więcej takich potworów nie było, ani innych potworów. Ja chcę je po prostu tylko pokonać. Dobra, tutaj tyłu domku już nie będę robił, bo nie ma sensu. Nie zdążę po prostu te potwory, muszę iść do domku i się przygotować w domku, poodpalać czołgi, na, ponalewać paliwka. Dobra, bronię mam już, ubrany jestem, więc nic innego mi nie pozostało jak dokończyć ten mur. No i co? No i iść się przygotować, nalać do czołgów paliwa i wlecieć w te potwory, rozwalić je, żeby poszły z mojej wioski. Okej, tutaj już mam zrobione, musimy wejść jeszcze raz. Dobra, tutaj coś takiego zostawię, a jeszcze wypadłem. Ty, ja teraz wyżej skaczę niż normalnie, dlatego, dlatego mi jest tak źle. Dobra, ten potwór dalej stoi tam w miejscu, rozwala villagerów. Ja muszę dokończyć szybko budowlę tego. Okej, dokończamy, dokończamy, dokończamy. SmileSlow, pospiesz się, musimy dokończyć ten mur szybciutko. Okej, ja tutaj dokończam, tutaj i taki będzie git. Dobra, już wystarczy. Zobaczmy, jak to wygląda z przodu domku. Okej, podchodzimy, podchodzimy. Ej, ja się o coś blokuję, czy co ja tak wolno chodzę? Co jest grane? Odpycha mnie do tyłu. Ej, do przodu ja chcę. Zablokowałem się o coś. Coś mnie blokuje. Poczekajcie, bo coś mnie tutaj trzyma. Hop, siup, o co tu chodzi? Dobra, dobra, przeszedłem, to jednak ten mur mnie trzymał. Okej, idziemy, idziemy. Tutaj musimy dać kraty. Jeszcze większy potwór niż tamten! I powiadomienie mi przyszło, ktoś zasubskrybował mi kanał. Tam też są jakieś potwory dziwne, latające na dodatek. Oni przelecą mój mur! O nie! SmileSlow, gdzie jesteś? Chodź tutaj do mnie! Nie, nie, nie! Ej, mnie coś ciągnie, coś mnie ciągnie! To potwory mają taką moc, zasysa mnie coś! Nie, nie, szybko do czołgu, do czołgu, do czołgu, do czołgu! Wsiadaj, Sebek! Oj, zwala mnie nawet z czołgu, nie mogę iść. Dobra, szybciutko do domku ucieknę. To potwory mają takie moce, że oni mnie ciągną. To dlatego się tak działo. Dobra, zamykamy to, czekamy na SmileSlow, aż on przyjdzie. SmileSlow, raz, dwa, przychodź tutaj do mnie, musimy pokonać te straszne potwory z jakimś ogniem. Co jest grane? Ej, mi nawet szyba wyleciała, czy nie? Wydawało mi się, dobra, nie, jednak szyby mam całe. Dobra, SmileSlow tutaj jest. Ej, ty też miałeś takie coś, że cię przyciągało? Jakiś potwór ma normalnie jak magnes coś zaczepione i nas ściągnęło tam. Dobra, słuchajcie, musimy pokonać jakiegoś potwora, najlepiej chyba tego pierwszego. Chodź na górę, pobawimy się w snajperów. Wyciągnij w ogóle jakieś złote jabłka, bo na pewno się przydadzą, a wiem, że masz i my wchodzimy na górę. Ja mam takie tajne przejście do góry. Mam nadzieję, że ten magnes akurat teraz nie będzie działał, jak wyjdziemy na dach. Wychodzimy, wychodzimy, weźmiemy sobie snajperkę, o taką jak mam. No i co, będziemy strzelać. Zobaczcie, ile tych potworów, tam są normalnie te latające i wszystkie inne.
Oby mnie nie zobaczyły za szybko. Dobra, położę sobie tutaj jakieś bloki w razie W, którymi się zasłonię. Kładziemy jeszcze tutaj bloczek, bierzemy snajperkę w rękę, no i co, lecimy, tak z zaskoku będziemy ich uderzać. Zobaczcie, jaki duży potwór. A masz, strzeliłem, ale nie dostał. Wow, on się powiększa i się zmaleje, ale ja nie mogę go trafić. Co jest grane, chyba jestem za daleko. Dobra, a spróbuję tego ustrzelić i... I dostał czy nie dostał? Ej, chyba nie dostał. Tam ktoś jest! Jakie dziwne stwory, jakie dziwne stworzenia. Poczekajcie, czy ja go celnę? Ta snajperka jest za słaba. No nie, dobra, będę musiał bliżej podejść. Mamy złote jabłka, to sobie zjemy. SmileSlow, chodź, idziemy na bitkę. Będziemy próbowali i je rozwalić, te potwory. Także schodzimy, hop siup, hop siup. Wow, tu jest ten magnes, jak on mnie przyciąga. Co jest grane? To ten potwór to wyrabia. Zostaw mnie, potworze. Dobra, wychodzimy stąd, idziemy do niego i go rozwalimy. Tego, co przyciąga. Niech nas przyciągnie normalnie. Gdzie nas będzie ciągnęło? Na razie nigdzie. SmileSlow, wchodź do czołgu! O nie, on nas atakuje! Strzela nas czymś! Dobra, wchodzę do czołgu, wchodzę do ciebie! Jak mi życie zabiera, dobra, jedź na niego, jedź na niego, SmileSlow, nie czekaj na mnie! Jedź na niego, ja spróbuję jeszcze raz wsiąść. No nie, ciągnie mnie, ciągnie, ciągnie ten magnes! Co jest grane? Puszczaj mnie! Tu jest ten potwór jeszcze! Jak on hałasuje, co jest grane, co tu się dzieje u mnie na wiosce? Nie, jeszcze mnie atakuje! I padłem. Nie, nie tak miało być, ale dobra, odrodziłem się przy domku, jest wszystko ok. No, próbujemy, będzie bardzo, bardzo ciężko. SmileSlow już wyszedł z czołgu, on widzi, że będzie ciężko. Dobra, musimy sobie jakoś poradzić. SmileSlow, bierz broń i idziemy. Idziemy na wa- walkę, tylko daj mi złote jabłko, bo te złote jabłka, co mi dałeś, to sobie jakieś strasznie słabe. I znowu, znowu mnie ciągnie, zobaczcie! Nie, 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 ja chcę z powrotem! Zobaczcie, jak on mnie ciągnie ten potwór, co jest grane, muszę go rozwalić, bo inaczej my sobie nie poradzimy. Podejdę do niego, a masz, potworze! Wow, co mnie tu strzeliło, ty? Ej, mam cza, ciemno, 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 widzę ciemność! Nie podchodź do mnie, bo nic nie widzę. O, SmileSlow zaczął strzelać. Elegancko rozwal tego potwora, który tak ciągnie. Ma jakiś magnes, czy o co chodzi tutaj? Ej, znowu ciemno, co jest, co za potwory? No nie, ej, są naprawdę kozackie. No i znowu padłem. Co jest grane? Co to są za potwory, ty? Ja muszę sobie bronię w ogóle pozmieniać, bo mam za bardzo słabe. Znowu jakieś ataki, co za dziwne potwory są tutaj. Muszę jakoś to przeżyć, poczekajcie, bo cały czas padam, nie wiem, co jest grane. Dawaj, SmileSlow, mi jakieś yy, złote jabłka, bo cały czas padam. Chodź tutaj do mnie, wracaj do domku, tak jest, tak jest. Chodź tutaj do domku, daj mi złote jabłka, ja sobie na spokojnie zjem, tak jest, daj, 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 jak najwięcej. Okej. Dobra, dostałem jabłko, To teraz sobie zjemy i idziemy na wojnę. O, to jabłko będzie mocne. Dawaj, SmileSlow, chodź, idziemy na te potwory. Musimy je wszystkie porozwalać. One nie mają prawa tutaj chodzić po mojej wiosce. Ta wioska jest moja, a ten mur jest bardzo dziwny. Szybko idziemy, idziemy, rozwalamy tego potwora, tego czerwonego. Dawaj, SmileSlow, pada, pada, pada. Mamy życie tam czerwone takie, widzicie? Nawalamy go razem ze Smilesnowem. Lecimy z nim. Ej, broń mi się skończyła i kolejny potwór. Jakiś czarny, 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 czarny. Dobra, złote jabłko na razie działa. A masz, a masz, gdzie ty jesteś? O, tutaj padł, jest, udało mi się, rozwaliłem. SmileSlow do niego strzela tutaj z rakiety. Ty tylko wioski mi nie rozwal, co ty robisz z tymi rakietami? Nie rakietami, normalnymi broniami, bo mi rozwali wioskę i wiecie, ja chcę, żeby ta wioska... I padłem? Ale że niby jak to? Ej, znowu padłem! Co jest grane? Ej, zjadłem to złote jabłko i teraz, nie wiem, one naprawdę było złote, bo dało mi takie serduszka, widzicie to? Jakąś regenerację, absorpcję na minutę dwadzieścia. Ej, mam tylko na minutę dwadzieścia absorpcji. Szybko idziemy do nich i rozwalamy. Rozwalamy, nie, za, nie zostawimy tutaj naszej wioski, tylko nie strzelaj z armat SmileSlow, bo rozwalisz wszystko. Lecimy z tymi potworami! A masz, padasz, padniesz, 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 rozwalę te potwory, rozwalę je w drobny mak! Tak jest, tak jest, złote jabłko działa, nie zabierają mi życia, <laughs> haha, rozwalamy ich! Dobra, teraz z rakiety, z rakietnicy, a masz z rakietnicy, a masz, a masz, a masz, rozwalę cię! Życie pada, ale normalnie serduszka mam takie mocne, co nie? I mi padają. Ej, zaraz padnę, zaraz padnę, kolejne złote jabłko, kolejne złote jabłko, proszę! Szybko, dobra, zjadłem i, i na razie żyję, ale jest czarno i dostaję bardzo duże obrażenia. Muszę dalej nawalać te potwory, one muszą paść, ha, padajcie, padajcie, rozwalę was! W drobny mak, co tu się dzieje u mnie na wiosce? Ona cała będzie rozwalona, moja wioska, biedna. Okej, na razie najważniejsze jest to, żebyśmy wygrali to, a macie z bombki. Kolejne złote jabłko trzeba szybko zjeść. Dobra, zjadłem i lecimy, lecimy z nimi. Co tu się dzieje na tej wiosce mojej? Nie wiem, gdzie mam, w co mam walić w ogóle. SmileSlow, dawaj na czołg, wsiadaj i rozwalaj je. Dobra, bierzemy kolejne bronie, bo już mi się pokończyły. Już bardzo mało mam, ale jeszcze chyba zostały tam w e, tym. Dobra, na razie zostawię, wezmę sobie bomby, nie bomby. To sobie wezmę, okej, poczekajcie, sobie poprzestawiam wszystko i idziemy. Idziemy z nowymi siłami na nich, także rozwalmy ich wszystkich! Niszczymy, niszczymy! Padajcie, padajcie, rozwalę was! Ty padaj, wysoki, wielkoludzie, padaj! Tak jest, udało się! Zniszczyłem jednego, teraz zostały jakieś małe po nim, dobra, je też musimy zniszczyć. Padaj! On mnie trzyma, wziął mnie do ręki i rzucił. Co tu się dzieje? SmileSlow, ty do, dawno na takiej wojnie tu nie byłem. Dobra, dajemy granatniki, rozwalamy ich granatnikami, rzucamy wszędzie, gdzie się tylko da. Co tu się dzieje? Jeszcze na takim czymś to ja nie byłem. Normalnie istny poligon, nie? Dobra, roztrzaskujemy je, oni mnie rzucają, te potwory nie rzucają. Wszystko się tutaj dzieje. Te są najgorsze chyba.
bo to są y, te maluszki od tego największego, którego już rozwaliłem. Dobra, ten padł, ten padł, tutaj jest naprawdę gruba rozruba na wiosce, nie wiem, kto to będzie naprawiał, ale na razie musimy go zniszczyć, a masz, padniesz! I, i ja padłem, no nie, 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 szybko klikamy odrodzenie, został ostatni boss, ja sobie biorę wszystkie ostatnie bronie, one mi się przydadzą. Dobra, to odkładamy, to odkładamy, wszystkie zepsute, już puste odkładamy, to sobie zabieramy i co? Ej, absorpcja mi się skończyła, muszę zjeść sobie złote jabłuszko i dobra, i lecimy, lecimy do niego z powrotem, zostało mu trochę życia, miejmy nadzieję, że z nim wygramy, jest naprawdę kozacki ten boss, hop siup i idziemy, idziemy do niego, chodź tu bossie, tam jeszcze czarni tacy latają, oni są też źli, bo, bo, bo nie, nie, a czekajcie, o, z góry go ściągnąłem, okej. Teraz w niego, teraz w niego, w jego twarz, w jego twarz, w jego twarz, dajemy, dajemy, nawalamy, nawalamy, padniesz, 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 roztrzaskam cię, zobaczysz, roztrzaskam, już dużo życia mu nie zostało, rozwalamy, u, znowu mi się czarny ekran zrobił, to są te czarne postacie, które latają, przez nie mi się czarny ekran robi, dobra, rozwalamy, rozwalamy, na razie widzę, co SmileSlow robi, tam w ogóle coś lata, ej, to z góry musimy ściągnąć, a masz, a masz, a masz, a masz, z rakiet, z rakiet, z rakiet, ile rakiet na niego poszło, on jeszcze żyje, co to są za ptaki, te ptaki dużo obrażeń zadają, okej, lecimy z nimi, lecimy, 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 muszę to wygrać, padaj, padniesz, padniesz, padniesz i czy się uda, czy się uda, uwierzcie widzowie, że się uda, musimy dać radę, padaj ty rzecz, coraz mniej życia, coraz mniej życia i, i, i tak, udało się, jest, rozwaliliśmy największego bossa, dobra, jeszcze te małe karaluchy zostały, gdzie one są, a tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest nietoperz taki czarny, rozwaliłem jednego, gdzie one jeszcze są, musimy powybijać wszystkie i wszystkich, bo nie ma innego wyjścia, ale ta wioska jest rozwalona, zobaczcie, co tu się wydarzyło, jaki my mieliśmy nawał tutaj tych potworów, strasznie dużo ich było, popaliły nam wszędzie wioskę, no i mamy duży problem, ale dobra, najważniejsze, że się na razie nam udało, mam nadzieję, że kolejnego żadnego napadu nie będzie, w razie co, poczekajcie, mam jeszcze trochę broni mam, więc jesteśmy gotowi. SmileSlow, jesteś tutaj gdzieś, dawaj do domku, musimy siebie znaleźć i odbudować jakąś tą wioskę. O dobra, stoi tutaj koło czołgów, tak jest, wypatruj tutaj innych potworów, słuchaj, a ja z widzami już się pożegnam. Widzowie, na, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Przeżyliśmy, przeżyliśmy to trudne starcie, które mieliśmy u mnie na wiosce. Moja wioska żyje, ja sobie może hełm ściągnę, o, od razu lepiej. No, normalnie lżej mi się oddycha teraz. I słuchajcie, możecie teraz wbić na mojego Instagramka, tam zobaczycie za niedługo moją prawdziwą, z prawdziwego życia twarz, także wbijajcie. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? Jeszcze jest taki e, mój drugi kanał na YouTubie, Sebek X się nazywa, wszystkie linki ogólnie macie w opisie, także wbijajcie tam też, na, nieraz nagrywam odcinki, także wbijcie, zobaczcie jakie, a ten odcinek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!